Nutrie w Byczynie stały się atrakcją turystyczną. W miejscu, gdzie mieszkają, często można spotkać przyjezdnych, którzy chcą zobaczyć te miłe zwierzątka. Niestety aktualnie oprócz żywych zwierząt w rozlewisku znajdują się również martwe osobniki. Zaczyna się robić tam wielki problem.
Teraz tam jest zabite z tamtej strony trzy, a tam ino jest roboków kupa. Zoraczki są takie z tego, że niesamowicie ile zabił, nie wiadomo. Wiemy to, że, że, no, że widział, że dwa zabił, to to wiemy, że dwa zabił, a i tam trzy, no to też jest jego sprawa, ale nie widzieliśmy, nie?
Obecność nutrii nie wszystkim się podoba, chociaż to miłe zwierzątka, to nie wszyscy zdają sobie sprawę z zagrożeń spowodowanych ich niekontrolowanym rozmnażaniem.
Okazuje się, że to jest gatunek inwazyjny, który bardzo szybko się rozmnaża. Jak się rozejdzie i, że tak powiem, przestanie być kontrolowany, no to bardzo dużo pieniędzy kosztuje później państwo czy lokalne władze załatwienie tego problemu.
Problemem są też turyści, którzy dokarmiają zwierzęta.
Przyjdzie jutro sobota, jest niedziela, to tu są pielgrzymki, dzieci się oglądają jak w zoo, nie ma sprawy, nie chcę, bo jak dzieciaki. Ale wie pan co, pół worka chleba krojonego przynieść, łupiny z, z tego, z tego nasze skorupki z jajek, takie rzeczy, no sprzątają się kuchnię i tu se wywalą, no to tak to wygląda, no.
Niestety resztki tych pokarmów są zjadane nie tylko przez nutrie, ale również przez szczury i dzikie zwierzęta.
Mnie szkody nie robią w każdym razie, no za te szczury, wie pan, no troszkę gdzieś ktoś ich wytruł, czy wyłapał, czy wy, tu z wiatrówką facet był jakoś roz taki, tak. Cyrki na kijach, no.
Przychodzą, bo tam są stawy, przychodzą wodne szczury i niekiedy się pokaże jeden, dwa, co, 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 co się, niekiedy, niekiedy, ale kotów tu jest pełno, wszędzie chodzą i te koty zaroczyszczą, ale to są wodne, panie, małe szczury wodne.
Ja mam tam troszeczkę dalej działkę, to są radki od sarny, odbite, wie pan? To znaczy się, że już tędy se spacerują, pojedzą, idą tam na stronę Bałczeli rodzili. No i to jedno z drugie ściąga, no.
Przez obecność tych zwierząt dochodzi do sąsiedzkich awantur. Z jednej strony nutrie mają swoich opiekunów, a z drugiej strony sąsiadów, którzy zwracają uwagę na niebezpieczeństwo.
To jest gatunek, który nie jest naturalnym gatunkiem po prostu. I dałem po to, żeby trochę tych informacji i faktów, bo to jest strona internetowa z informacjami podstawowymi, żeby po prostu uświadomić ludzi, że coś, co jest fajne i powinno być może gdzieś pod kontrolą, nie wiem, można by było mój pomysł na to, z kilkoma osobami rozmawiając, może wysterylizować po prostu zwierzątka, bo są bardzo fajne, nie jestem za tym, żeby je zabijać, wysterylizować i przenieść na przykład do Parku Gródek, gdzie mógłby być taką atrakcją.
Gdy te dwie strony się spotykają, górę zaczynają brać emocje. Do ostrej wymiany zdań doszło nawet przed naszą kamerą.
To młode pan nie dozdać jeść tym młodym. No nie dość pan jeść tym młodym.
Ja z panem... Ja z panem...
Panowie, ale są dwie rzeczy, no trochę przeszkadzają chyba.
Komu? Ale komu?
Ale komu? Że, że mu na drogę wejdzie tu?
Proszę pana, to jest gatunek, raz jeszcze panu powtórzę.
Nie mi panu o gatunkach jednostronnie, bo, bo wie pan, bo już mam takie nerwy, żebym k***a, ja nie wiem.
Gatunek. Panie Franciszku, jak rozmawiać w takiej sytuacji?
No jak rozmawiać? Nie da się rozmawiać, jak pan od początku i, i no kopie z dół i kopie z dół, ale s*** się pan sam w niego, będzie pan widział. Bo, bo, bo się nie da wytrzymać, panie, tego, bo się nie da wytrzymać.
Argumentów, krzykiem, bez spokoju.
Paneś jest bezczelny na to.
Panowie, ale na dzień dzisiejszy ja widzę tylko jeden problem, że te, które są tam martwe, to rzeczywiście jakieś służby powinny je usunąć, bo
Tak.
Bo, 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 bo to idą zarazki, a nie wiem, ile ich w wodzie jest, bo ich było dwa, dwadzieścia osiem wszystkich, no to dwa rozjechało auto tu.
Jak rozmawiamy, jak rozmawiamy normalnie, panu mówiłem, że zagrożenie, że się z czterech zrobi kilkanaście, to pan mówił nie, ich tutaj jest, i myśmy liczyli, ich tutaj jest dziewięć, a teraz pan, a teraz pan uczciwie przyznaje, że było już dwadzieścia osiem.
Słuchaj pan, momencik,
Proszę sprawdzić, jak szybko rozmnażają się nutrie i jakie to jest zagrożenie w Unii Europejskiej.
momencik, w, te, w tej chwili jest sześć, w tej chwili jest sześć.
Niestety do tej pory miasto nie zajęło się tą sprawą. Aktualnie trwa urzędnicza spychologia, a interwencja jest potrzebna już dziś, bo plaga szczurów w Byczynie jest coraz większa, a martwe szczątki zwierząt należy jak najszybciej wyłowić.